Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam Was na czytanie na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty piąty dla skorpionów. Czytanie oczywiście będzie ogólne, więc nie będzie dotyczyło wszystkich. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. Zachęcam do subskrypcji, komentarzy i polubień, jeżeli Wam się oczywiście filmik spodoba. Będę bardzo, bardzo wdzięczna, to jest bardzo pomocne dla mnie. No i też taka wymiana energetyczna między nami. No dobrze, zaczynamy. Co u skorpionów w miesiącu maju? Jakie przesłanie? No i no, tutaj postaw się, świetliste powołanie, postaw się w najpiękniejszym świetle. Pokaż, jak, jak dobry, jak to światło Twoje potrafi rozbłysnąć. Niech bije na, na wszystkich. Pokaż, jaki dobry jesteś, ile masz w sobie tej miłości i dobroci. Mm. Łąka. Bądź też takim wolnym kwiatkiem, który sobie rośnie gdzie chce. Nie dopasowuj się do innych. Bądź sobą i rozkwitaj. Niech to Twoje światło świeci, niech błyszczy. Niech ta Twoja dobroć rozkwita, ale nie pozwól się w jakieś ramy wkładać. Bądź jak wolny, bo roślinka, która sobie rośnie gdzie chce. No. Jakie wyzwanie przed Tobą, Skorpionie, na miesiąc maj? <clears throat> Nauczyć się współpracować <clears throat> albo umieć się ubiegać o wyższe stanowisko, bo jesteś wart większych pieniędzy, masz duże możliwości i nie daj się wykorzystywać. Ale też współpraca, może rodzina jest tutaj ważna. Co ci w tym pomoże? Matka? Matka albo kobieta, którą masz wokół siebie? Cesarzowa to najczęściej matka, ale to ona ma dużo pomysłów, potrafi doradzić, jest bardzo opiekuńcza, więc warto posłuchać czasami osoby starszej, doświadczonej, a jeżeli masz taką kobietę wokół siebie, to też posłuchaj, bo dobrze ci na pewno radzi. Dla niektórych z Was może tu być wyzwaniem założenie rodziny właśnie i ciąża, dziecko może ci tu pomóc podjąć decyzję. No, tutaj świecisz i, i no, może tak być. Co ci utrudni to wyzwanie? Ktoś tu myśli tylko o sobie. No, nie można... Mm, ktoś... To jest takie po trupach do celu. Ja najważniejszy, moja wygrana. Nieważne, co się z tymi osobami wokół ciebie będzie działo. Więc to cię może hamować. Może ty wiesz, że stać cię na coś lepszego, na wyższe stanowisko, ale nie chcesz. Nie chcesz tutaj innych urazić, nie chcesz zostawić swoich współpracowników. Dobrze ci z nimi, a to jest wyzwanie przed tobą. Trzeba tak zadziałać, tak y, mm, mieć dobre w głowie rozwiązanie, żeby nikogo nie skrzywdzić, a jednocześnie wybić się uczciwie. Zobaczmy, zobaczmy, jakie energie na cały miesiąc dla ciebie. No, pomysły są. Zastanawiasz się.
<laughs> Bo same buławy. No będzie się działo w tym miesiącu, tak powiem. No i na końcu odchodzisz od czegoś. Ale tu jesteś y, królem pentakli. Tutaj no jak, no jest bardzo, albo będziesz ojcem opiekującym się kimś, bo jeżeli tu zakładasz rodzinę, będzie dziecko, no to <clears throat> wybierzesz tą drugą drogę, jak widzę, i zwycięstwo. Zostawisz coś za sobą, co nie pozwalało ci iść w to, w to, w to miejsce, w tą ścieżkę. Mhm. Chociaż ten wolny kwiatek tutaj już nie może być taki wolny. Może to jest to, że ta łąka mm, to już będzie jednak coś trzeba będzie wybrać. To światło. Co jest dla ciebie światłem? Czy ta wolność, czy rodzina? Czy tutaj zostaniesz tym przywódcą na wyższym stanowisku? Czy wolisz pozostać w miejscu, w którym jesteś? <clears throat> No bo widać, że tutaj jest. Wszechświat ci daje wszelkie możliwości na, na to, żebyś coś zmienił w swoim życiu. Buławy, działanie, pomysły, pasja. No i tu widać, że no jest gorąco pier- przez pierwsze trzy tygodnie. Wybierzesz i będziesz zwycięzcą, ale będziesz musiał coś zostawić za sobą. No właśnie, może tą wolność. Tak czuję. Bo idziesz ku lepszemu. Czy to będzie w pracy, bo będziesz tutaj mieć duże możliwości. Chociaż yy, nie będzie to jakiś yy, wow. Te pieniądze przyjdą, ale powoli. <clears throat> No. Ale coś zostawiasz za sobą. I odchodzisz, nie, nie odwracając się, idziesz w nowym kierunku. Zobaczmy jeszcze. <clears throat> Co u ciebie w miłości, Skorpionie?
Wiecie co? Macie coś z przeznaczenia w tym miesiącu. Tu się będzie karma jakaś wypełniać, bo mamy i sprawiedliwość, i koło fortuny. To często mówię właśnie o, o, o karmach, o, o przeznaczeniu. Tutaj będzie jakaś imprezka. Nie widzę tutaj nic związanego z miłością, w tej miłości, waszych, waszych uczuciach, ale jest jakaś impreza, przygotowanie do imprezy, właśnie mm, przeznaczeniowe jakieś sytuacje, rozliczeniowe. Radość, dziewięć pucharów mówi o takim spełnieniu. No i zmiany, zmiany, zobaczcie, tu coś zostawiasz i tu mamy zmiany. To jest wszystko przeznaczenie, tu się miało tak wszystko zadziałać. Jakieś zmiany w twoim życiu. Zobaczmy finansowo. Finanse, praca. <clears throat> No zobaczcie, tutaj też jest odejście. I żal. Hmm. Ciężkie energie wam powiem, ale zobaczcie, na końcu mamy słoneczko, więc będzie dobrze, tylko ten maj troszeczkę będzie ciężki dla was. Zastanawiasz się, jaką ścieżką pójść. Tutaj finansowo może masz problemy, musisz to pewne rzeczy przemyśleć. Tutaj musisz się skierować intuicją, mm, dużą intuicją. dziesięć buław mówi, że już masz dość, że jesteś tak przeciążony obowiązkami i tym wszystkim. Finansowo też może nie jesteś w stanie sprostać pewnym rzeczom. No i jest jakiś żal. Żal za czymś, co się zrobiło źle, czego się nie zrobiło. No żal za rozlanym, za, no jest rozlane mleko, to już jest za późno, tu się nic nie da naprawić. No słuchajcie, ciężka energia, ciężka. A tu mamy, żeby się jednak zadecydować, mm, walczyć o siebie. To może tu ktoś wam krzyżuje plany, może to nie jest energia wasza, która was hamuje, ale czyjaś. Ktoś waszym kosztem tu chce się wybić i musicie to wszystko przemyśleć, bo macie za dużo obowiązków i zadziałać. Jeżeli nie, zadziała, nie zrobicie tego kroku, nie zawalczycie o siebie, to będziecie żałować. Będziecie żałować, że nie zrobiliście czegoś. Bo mamy tu słońce, mamy słońce, więc <clears throat> warto, warto o siebie zawalczyć. Zobaczmy jeszcze to koło fortuny. W tym uczuciach miłości, o co tu chodzi.
Hmm. Też jakiś brak decyzyjności. Tu nie chcesz coś widzieć, nie chcesz niczego widzieć, słyszeć, nie umiesz podjąć decyzji w jakiejś sprawie. Dlatego, dlatego to przeznaczenie samo tu zadziała, koło fortuny. Coś się zmieni w twoim życiu, bo ty sam, sama tego nie potrafisz zrobić. Mhm. Czyli ta radość, radość, spełnienie, sukces, no ulegnie zmianie, dlatego że ty czegoś tutaj nie potrafisz zrobić. No i dlatego jest ten żal za czymś i odejście. Dziwne, tu jest naprawdę energia super przez trzy tygodnie, że masz chęć do działania, pomysły, wybierasz drogę i, i jesteś w wygranym sukcesie. Sukces, mm, tylko jeżeli to jest taki sukces, jeżeli nie będziesz systematycznie w tym, co e, robisz, no to możesz stracić. Ale ten sukces tutaj mówi o odejściu od czegoś, więc może zdecydujesz się tutaj na y, zmianę w tym miejscu pracy, w finansach. Przemyśl, ile wydajesz pieniędzy. Coś tu jest dużym obciążeniem. Może trzeba z czegoś zrezygnować. No, bo tutaj coś weźmiecie na siebie za dużo i później będziecie żałować. Więc może nie bierzcie jakichś kredytów teraz. Nie kupujcie jakichś drogich rzeczy, bo to może się później troszeczkę, no, pokrzyżować wam pełne sprawy. Więc tutaj dobrze przemyślcie i kierujcie się tą intuicją, żebyście właśnie tu czegoś nie stracili. Mhm. No zobaczmy, jaka rada. No, tu potrzebujesz siły, pewności siebie, energii. Eee, no tak musisz działać, żeby innych nie krzywdzić, ale żeby mieć tą siłę, energię do robienia tego, czego się chce, żeby wyjść z pewnych trudności, musisz być silnym. Ale musisz zapanować nad wszystkimi tymi e, złymi podpowiadaczami w twoim umyśle, złagodzić to wszystko, żeby pójść w dobrym kierunku. Także siła i intuicja myślę, że jest ci bardzo potrzebna. No i to wyjście z tej łąki, gdzie byłeś takim właśnie kwiatkiem sobie rosnącym, chodziłeś gdzie chciałeś, robiłeś co chciałeś, teraz musisz nagle pokazać się, dorosnąć, że tak powiem, mhm, dojrzeć. Potrzebujesz tej siły, energii, żeby dojrzeć, żeby mm, pójść dalej. Dla niektórych z Was, mówię, tu będzie założenie rodziny, a dla niektórych tutaj walka o wyższe stanowisko, o lepsze pieniądze.
Albo na uczenie się współpracy, rozmowy. No tyle. Dziękuję Wam bardzo, skorpionki, i życzę tej siły właśnie.